1.15 jest, więc jest epic. Co to? A to fajnie. Pozdro. O, fajnie. Nie muszę usunąć? Czemu? Co to jest? Nie, dobra, tego nie chcę. O dobra, mam światy, ty. Mam światy. Nie wiem, pousuwam je. A tego się nie da usunąć?
Halo?
Halo.
No już.
Pozdrawiam widza. Ej, jak coś, to ja mam live'a. Chcesz być na live'ie? Siema, Marcel. Widzisz, co to jest za ten? Widzisz, co to jest za Minecraft? To muszę pousuwać te. Pozdrawiam dwóch widzów. To da się teraz? O, da się. Dobra, gramy przetrwanie, mordy. Dobra, przetrwanko. Jak teraz grać? Ja nie wiem, o co chodzi, ty. Co to jest za Minecraft? No i stwórz świat. Gra. Tryb wieloosobowy. Nie wiem, o co w to chodzi. Tamten Minecraft był lepszy. Ja tam życie. Jak tam życie? No dobrze, morda, ja dziś nie byłem w szkole, bo byłem chory. <laughs> Kurde. Co to jest? Może to potrwać kilka chwil. O Jezu. Więc ja mam teraz tak... A to się ładuje, coś, jakieś gówno się ładuje. To poczekaj, ty. Widzisz ten pasek niebieski, to się ładuje. Ty, ale rozumiesz? Ty takiego masz. A jutro idziesz? Nie, Marcel, ja idę gdzieś ten. Ja idę gdzieś w piątek. Ja idę gdzieś w piątek na pewno, bo ja typie, jestem tak... Generowanie świata. 0% jest. Już jeden widz. Poczekaj na chwilę. To jest wersja 1. Dobra, ja teraz wyjść nie mogę, rozumiesz? Ja teraz wyjść nie mogę. No to źle. No to źle. Dobra, 12%, 26%. Ty, to czekamy, zaraz będzie przetrwanko. Przetrwanie będziemy grali.
Ale co no to źle? Co źle? Wiesz, ile mi się to ładowało? Ty wziąłem na swój internet, nie? <laughs> 10 godzin. Wziąłem na mamy internet 8 minut. Ty, Marcel. To dobrze. Ty, Marcel, wejdź se na TikToka Katarzyna Sobota 4, to tam będzie taki film. Kurna, czemu ja wyjść nie mogę? O nie, Marcel, czemu musisz iść? Czemu? Czemu musisz iść? Czemu? Poczekaj. Poczekaj na chwilę. Gra ktoś? Nie gra. No to... No tak, nara. Czemu? Ale czemu? Ty. Czemu? Nara. Dobra, ten jakiś Minecraft jest dziwny, ja nie mogę na światy wejść, to jest trochę dziwne. Wtedy mogłem, teraz nie mogę. Pozdro. Dwie osoby były. Jest Marcel tylko. Dobra, słuchawka mi wypadła, fajnie. 73%, 76, 81, 84, 88, 90. I zaraz to będzie. No kiedy to się... Ale co to jest? Generowanie świata. Czy chcesz teraz zagrać na swoim... Tak. Logowanie na konto mi... Może to... No, chwilę to może potrwać. Dobra, jak ja to będę czekał ten... Jak ja będę czekał. Jak ja będę czekał, nie wiem, o... Jak ja będę czekał... Będzie słabo. Forma sama się... Chyba chcesz wyglądać... Kurde, loguję cały czas. Cały czas to jest, nie? Ty! O, dwóch widzów, pozdrawiam. Jak widzisz, mordo, ty drugi widzów, jest nowy Minecraft i nie wiem, tu jest, może to potrwać kilka chwil, więc sorry za to, ale no musi tak być. Dwie osoby. Marcel jeszcze jest, fajnie. Łapeczki w górę dawajcie i subskrypcje. Lecimy po 200 subów. Ja to oglądam, nie na moim telefonie i sprawdzam wszystko, jak wy piszecie. Ja nie wiem, kto to jest w ogóle, Marcel. Jesteś ty i ktoś jeszcze. Nie wiem, kto to jest. Chcesz, to coś napisz. Puszczę piosenkę i samu, ja.
O, jedna osoba. To jest głupie. To jest głupie. Dobra, nie wiem, o co chodzi w tym Minecrafcie. Już mnie zaraz zdenerwuje ten Minecraft. No i co? Co to jest za gra? Ja zaraz Fortnite'a nagrywam, nie ma opcji tej. No i powinno stwór świat być. Ty. Paczki zachowane. No Jezu. No, ten live jest najgorszy. Pyk, X. Co to jest? Chcę grać w tą grę komputerową. I nie mogę. No i to czekam kilka chwil. Ale ja nie chcę mieć live'a 8-minutowego. No w sumie jest 8 minut i co? I ja 8 minut stoję przy robieniu świata, a nie grania. Tak to bym miał... Fajnie. Dobra, te gry są... Te gry nie lubię, tych gier. Ja jutro nagrywam GTA i nie ma opcji, ty. Ja jutro nagrywam GTA. Gówno. To jest głupie. No ile to się... Widzicie ten pasek niebieski, to się ładuje i ładuje i sra. I gówno 1-0. Ten niebieski pasek się ładuje, ładuje, ładuje. No i co? I co? Schowek to jest. I gówno, schowek. To ja stara, to jest schowek. Kto to jest, typie? Marcel, kto to jest? Ty jesteś... No i cały czas odchodzi albo wchodzi, ty. No i ładuj ten pasek, bo już mnie to wnerwia. Może to logowanie na konto. Ja nie chcę logowania żadnego, typie, ja chcę grać.
Nie miałem live. No i Marcel wyszedł. Nie miałem live'a. Dobrze było. Miałem live, jest źle, jak zwykle. Live nie daje. No jest ta kreska. No i wiedziałem, że wyjdzie Marcel, bo to jest nudne. Jakbym grał w Fortnite'a, to już bym 4 gierki zagrał, ty. Ja mówię prawdę teraz. Fajnie. Dobra. Nie nagrywam na tym, kupuję Xboxa i nagrywam na Xboxie. Z Marcelem będę nagrywał Forza i tyle. No i ile ten pasek jeszcze się będzie ciągnął? I ciągnij ten pasek, no ciągnij. <laughs> Pszczoła! <laughs> O, mój pies przyszedł. Siema! No i ile ten pasek będzie? I od nowa? 10 minut stoję przy robieniu świata. Dobra. Ja jestem zrąbany. No i gra, gówno gra. Albo wyłączyłem internet. Możliwe, a poczekajcie, nie, nie wyłączyłem. O Jezu, ale Skyblock. No i konwertowanie świata. Konwersja świata. No i w dupę się to świata wstawię. Ja zaraz kończę tego live'a, ale chciałem nagrać fajny live nowym na Minecrafcie 1.15 i co się dzieje? Nie mogę wejść na serwer. Jeszcze tu nowe serwery nawet są, ty. Tu sam można nawet na te wchodzić, na Bedwarsy. Takie dodali, typie. Pszczoły to już były 5 lat temu w Minecrafcie, tylko nie na PlayStation. Na PS, na tym, na PC-cie. Na PC-cie to w ogóle się lepiej gra. Chcę. Dobra, usuwam te światy zrąbane. Dobra, kończę to. Kończę to, nara, jutro będę grał. Jutro będzie.